Bo zbiornik rozpoczęto budować w 2009 roku, skończono w 2021, a w planie było, że ma być skończone w 2014 roku. Poza tym jeszcze nasza kontrola sprawdziła poprzez oględziny, że odcinek 7-kilometrowy tych wałów jest zrobiony z niewłaściwych materiałów. Czyli gdyby to pozostało tak, jak to było zrobione I po tej kontroli nastąpiła właśnie naprawa, rozebrano ten odcinek 7 kilometrów i zrobiono z materiałów właściwych.
i oddane naprawa po tej kontroli.
I dzięki temu właśnie obecnie Opole i Wrocław zostały uratowane. Odnośnie, jeśli chodzi o kotlinę Nysy Kłodzkiej, to tu chcę powiedzieć, że też nastąpiły zasadnicze opóźnienia w wykonaniu tamtejszej inwestycji. Były cztery inwestycje, które miały być oddane do użytku w grudniu 2023 roku, a niestety przesunięto termin ich oddania na maj czy czerwiec 2025 roku. Poza tym zrezygnowano z kolejnych czterech inwestycji, które tam miały właśnie ten cały obszar zabezpieczyć. No i po prostu skutki, które teraz się pojawiły z tych zaniechań, no ponosimy właściwie wszyscy, bo przecież z naszego budżetu będziemy musieli tym ludziom pomagać i to jest jak najbardziej wskazane, ale można było tego uniknąć. Poza tym chcę powiedzieć, że jedną z głównych przyczyn właśnie tego stanu rzeczy jest przede wszystkim brak planu zagospodarowania przestrzennego. To w skali kraju mamy niecałe 30% planu zagospodarowania Pozostała część to jest w gestii ojców samorządu, czyli burmistrzów, prezydentów.
przestrzennego. PiS chciał zalać Polaków. Szok. Szok.